No to cześć, siemanko. To kolejny filmik z serii Maluch za 800... Nie, przepraszam. To już nie jest filmik z maluchem za 800 zł. Maluch za 800 zł kończy swój żywot. Powodów ku temu jest kilka, nie będę teraz wam tego tłumaczył. Natomiast najważniejsze jest to, że tam czeka jego następca. Chodźmy sobie, podejdziemy bliżej, zobaczymy. Nie będę to już robił cięć, wszystko na żywca polecimy. Proszę bardzo. Piękny, zdrowiutki FL. Kupiony za 200 zł więcej od tamtego malucha, czyli jest to maluch za 1000 zł. Jak widać, da się jeszcze kupić tanio dobrego malucha. I tak, ten maluch jest bardzo fajny. Z zewnątrz pomalowany przez poprzedniego właściciela, na szybko, na odpierdol, co sam zresztą powiedział. Powód tego był taki, że facet dostał pracę za granicą i po prostu plany mu się pozmieniały, więc na szybko go tylko pomalował, żeby nie zgnił, ponieważ tam robił coś przy nim. I maluszek stał sobie 6 lat w stodole, czekał na nowego właściciela. No i tym razem pojawiłem się ja, wyciągnąłem go z tej stodoły i doprowadzam go powoli do ładu i składu. Obecnie jest już na chodzie, ma do porobienia jeszcze trochę hamulce, ale generalnie odpala, nawet jakoś tam powiedzmy jeździ, ale wiadomo, wszystko do poprawek. Natomiast to, co przede wszystkim cieszy w tym maluchu, blacharka. Nie ma kompletnie żadnych dziur. I nie mówię tutaj tego w przenośni, tylko mówię to zupełnie poważnie. Nie ma tu ani jednej większej dziurki w blaszce. Przynajmniej nie tam, gdzie być powinno, tak powiem. Podłoga, wszystko zdrowe, po prostu jak dzwon. No to głównie za sprawą tego, że to FL i za sprawą tego, że był on trzymany w stodole. Mimo że ta stodoła też do najlepszych nie należała, to przynajmniej było zadaszenie. Więc maluch przez ostatnich kilka lat raczej śniegu i tym podobnych rzeczy nie widział. No co? Co wam tu mogę pokazać? No żeby tak troszeczkę potwierdzić moje słowa, trzeba zajrzeć pod spód. Może nie będzie tego dobrze na filmie widać, ale naprawdę podłoga świetna, zakonserwowana. Są tylko drobne rzeczy do poprawki, gdzieś tam przytarcia, prawdopodobnie od kamyczków, czy coś trzeba zakonserwować, ale podłoga, progi, wszystko zdrowe. Drzwi, wszystko zdrowe. Z wierzchu też blachowa bardzo fajna. Jedynie doły drzwi od środka nalot rudej, ale dosłownie tylko nalot. Zresztą pokażę wam to na szybciutko. Będę wiarygodny, widzicie? Nie ma tu jeszcze takiej tragedii. Wygląda to może trochę strasznie, ale godzinka roboty i po sprawie. Podszybia zdrowe. Tu również były raptem ze 2-3 ogniska do wyczyszczenia. Jako że uszczelki zdejmowałem, wszystko tam sprawdzałem, to mam 100% pewność. Przy okazji oczywiście się tym zająłem, także tych ognisk już też nie ma. Wobec czego wszystko jest zdrowiutkie jak należy. I co tu dużo mówić, no. Maluszek naprawdę blacharsko stan idealny. Co jest do zrobienia? Przede wszystkim sprawy mechaniczne. No, tak jak mówiłem, najważniejszą z tych spraw jest hamulce. No ale o hamulcach powiemy sobie za chwilę. Krótkie cięcie i zaraz do Was wracam.
Dobra, wracamy po cięciu. Musiałem lekkie cięcie zrobić, bo kurwa, ciekawskie sąsiady, wiadomo, o co chodzi. No dobra, co miałem powiedzieć o hamulcach. Hamulce są do porobienia, bo jak już mówiłem, maluszek stał 6 lat, więc hamulce się zastały, nam udało się je odblokować, natomiast no, jest kompletny układ do porobienia. Z plusów jest ręczny. Pierwszy mój maluch, który ma właściwie jakikolwiek sprawny ręczny. No, czerwony maluch też miał ręczny, ale to już taki ostateczny. Nadawał się on jedynie tam do podtrzymania go na chwilę gdzieś tam na krawężniku, że tak powiem. Nic poza tym. Ten natomiast no, nawet łapie. Po kompletnej renowacji hamulców powinien być jak najbardziej sprawny, jeszcze lepiej. Więc nic, tylko się cieszyć. Co poza tym? No jak już widzicie, z zewnątrz pomalowany, jak mówiłem. Niestety na odpierdol, co też już mówiłem, więc w przyszłości będziemy wracać do oryginalnego lakieru. A ten znajdziemy w środku, bo tutaj no facet się nie przyłożył, środka nie polakierował. Mamy tu oryginalny, taki ładny budyniowy kolorek. Mam już jego kod, ponieważ ten z tabliczki to kod 09. Jest on dosyć taki, no, że tak to nazwę, mało popularny, bo jest to chyba włoska wersja kodu. Natomiast taki typowo FSM-owski kod jest bodajże 239. Nazywa się to w każdym razie koreański piasek. No dobra, jak już jesteśmy w środku, to może sobie zajrzymy, co my tutaj mamy. A mamy tutaj oczywiście kompletne grokliny. Razem z boczkami. Nie wzięły się tu nas przypadkowo, ponieważ wnętrze tego malucha było dość... O, zamknąłem sobie drzwi. Było dość zdekompletowane i tak dalej. Było takie no, na odpierdol. A za dawcę posłużył oczywiście nasz bohater poprzednich filmów, czyli maluch za 8 stówek. Więc wnętrze zostało przełożone z tamtego malca. I póki co w zasadzie z większej rzeczy tylko to, ponieważ silnik, skrzynia tutaj są jak najbardziej sprawne. Mamy tutaj bardzo fajny przebieg. 49 108 obecnie, więc nie jest to wysoki przebieg. Maluszek jest naprawdę elegancki. Jedynie jak widać, o, włączniczek świateł z Eleganta, prawdopodobnie komuś się palił, co zresztą jest znanym objawem i dlatego też ktoś dołożył nawet przekaźniki. Dobra, zajrzymy sobie może jeszcze do bagażnika. Nie będę Was tu środkiem zanudzał. Proszę bardzo, bagażniczek oczywiście zagracony. Mamy zapasóweczkę dołożoną, akumulatorek. Z takich moich własnych inwencji, może nie będzie tego widać, ale cały bagażnik został, o, prawda. Też widać piękne elementy, pięknie polakierowane przez poprzedniego właściciela. Jak już mówiłem, na odpierdol. Bagażniczek był zakonserwowany przeze mnie, także jest bardzo fajnie. Tu też proszę bardzo oryginalny kolorek jeszcze.
Maska elegancko się domyka, oczywiście z pasy jak to w FSM i w FSO, wiadomo, o co chodzi. No dobra, może jeszcze do silnika spróbujemy zajrzeć. Tylko tu taki o, mały myk, nie ma zamka. Znaczy wkładki, ale proszę bardzo. Widać silniczek jeszcze na zapłonie stykowym. Jak najbardziej sprawnym, aczkolwiek będzie tutaj zakładany oczywiście nanoplex z czerwonego eleganta. Przy czym ten zapłon prawdopodobnie zostawię, zrobię sobie jakiś przełącznik do tego, aby mieć dwa zapłony. No, silniczek generalnie na chodzie, do ustawienia tam zawory, trochę do uszczelnienia. Kto wie, czy rozrządu nie będzie zmieniać, na pewno będzie do wymiany pasek, ale generalnie jest ok. No i ten wiadomo, piękny wydech z urwaną obejmą. Na szczęście tam mamy bardzo fajny wydech sportowy, będzie tu zakładany. No dobra, właśnie, jeszcze tak propos tych przełączników, bo tak mówiłem. 2 dni szukałem iskry po zakupie. Mówię, nie ma iskry, nie ma iskry. Okazało się, że nie ma zasilenia na cewce. A wszystko dlatego, że... Tak, kolejny z patentów poprzednich właścicieli. Wspaniały, nieprawdaż? Ale powiem wam, że bardzo skuteczny, bo jak widać mi zajęło 2 dni, żeby go znaleźć. Co o czymś jednak świadczy. Drugi patent, który ktoś zastosował. Tak, nie przesłyszeliście się, dźwięk alarmu zamiast klaksonu. Prawdopodobnie maluch miał mieć, albo miał alarm. Ma czujniki zamknięcia drzwi z jednej i z drugiej strony. Tak samo ma jakieś czujki w przedniej masce. Co daje nam sugestię, że ktoś tu pewnie kombinował z alarmem. Bardzo fajna sprawa. Kto wie, może coś w tym rozwinę. Na wyposażeniu mamy już radyjeczko, proszę bardzo. Oczywiście w pełni sprawne. Kenwoodzik. Jest też audio. Obecnie tylko jeden głośnik podłączony. Półkę mam do zamontowania, ale są już kable wszystko poprowadzone. Co tu dużo mówić, no, maluch odpala, jedynie rozrusznik jest po prostu kompletnie zajechany, co wam zresztą pokażę. Może uda się go odpalić. No jak słyszeliście, rozrusznik nie jest już w najlepszym stanie, ale spokojnie, ponownie maluch za 800 zł się kłania. Tam jest rozrusznik po regeneracji, więc będziemy go zakładać. Odpalimy sobie światełka, żeby nie było. I proszę bardzo, jak ładnie chodzi. Cyka jak pszczółeczka. Światełka oczywiście wszystko sprawne, porobione. Zrobiłem inspekcję, co trzeba było, to poregulowałem, powymieniałem i tak dalej, i tak dalej. Gaźniczek po regulacji, po czyszczeniu. Założony oczywiście z tamtego malucha, także chodzi elegancko. Jedynie może wkurwiać na razie dzwoniąca obejma od wydechu, ta urwana. Co wam zresztą pokażę, tylko zrzucimy go ze ssania. I teraz nie wiem, czy to będzie słychać.
Jak ładnie cyka na wolnych obrotach. Silniczek naprawdę cud miód. Prawdopodobnie ten przebieg, który widzieliście na liczniku, jest autentyczny. Jak widać, pasek sobie ładnie skacze. Jak już mówiłem, do wymiany, do podregulowania i tak dalej. Silnik może nie jest w jakimś idealnym stanie, ale jak na takiego stodołowego wykopka to jest bardzo fajny. Także to się chwali. O, z dodatkowego wyposażenia, takiego bogatszego, jeśli chodzi o tę wersję malucha. Mamy regulowaną pracę wycieraczek. I nawet działa, także jestem w szoku. Mamy tutaj sprawne wycieraczki, co jest rzadkim widokiem w moich maluchach. I sprawny spryskiwacz, niestety bez płynu, ale to wiadomo, kwestia paru złotych. No i generalnie co tu dużo więcej mówić. No. Fura za 1000 złotych. Maluszek wersja FL, czyli już nie aż tak popularna dzisiaj. Nie jest to typowy przegnity elegant. Oczywiście nie mówię tu, że wszystkie eleganty są zgnite, ale niestety ja dwa razy naciąłem się już na eleganta. Pierwszy to było kompletne sito. Ten czerwony niestety też okazał się być bardziej przerdzewiały, niż się spodziewałem. Powiem Wam tak, mocowania wahaczy to po prostu tragedia. Z przodu też resor się trzymał tak, bo trzymał. No jak się okazało, nie tylko podłoga, ale i generalnie wszelkie mocowania zawieszenia były po prostu tak przegnite, że cud, że to się jeszcze trzymało. Tutaj natomiast jest wszystko po oględzinach. Maluszka oglądałem sobie najpierw przed zakupem. Stał on w stodole na kanale, co ciekawe, więc mieliśmy też opcję przejrzeć go od spodu. Obejrzeliśmy sobie z kolegą. Wyszło na to, że to jest naprawdę duża okazja, żeby go wziąć. No w końcu za 1000 zł sprawny FL, jedynie do ogarnięcia. No to jest nie lada gratka. Ci, co wiedzą, ile FL teraz kosztują, to na pewno się ze mną zgodzą. Mamy tutaj też dołożone uchylne szybki przeze mnie, wiadomo, czerwony elegant został dawcą, więc takie co lepsze bajery dostaję. Reflektory jeszcze powymieniam, bo są takie dosyć, są jakie są. Mam jedynówkę z eleganta tamtego. Niestety drugi się nie ostał, trzeba będzie kupić. Ale generalnie to są same drobiazgi. Najważniejszą teraz do zrobienia rzeczą są hamulce. Wtedy robimy elegancko przeglądzik, wszystko i w końcu udamy się do Wydziału Komunikacji, żeby go przerejestrować, bo wypadałoby. No i generalnie co tu dużo mówić, no. Maluch za 1000 zł. Pierwszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Trzymajcie się i cześć.